No teraz niebezpieczna sytuacja. Mamy okazję, no i niestety Francuzi wpisują się na listę strzelców.
Jaszczak na lewej stronie boiska, Jaszczak kontra Wamba, Jaszczak uderzenie, 1-1, dziękuję, do widzenia, Norbert Jaszczak.
Bonjour, powiedział Norbert Jaszczak. Właśnie w tym turnieju wspominaliśmy o tym, że on świetnie się czuje przeciwko reprezentacji Francji. Ma to tak zwanych flaków z olejem. Ale zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. No i teraz będzie bramka! Krystian Nowakowski! Co tu się wydarzyło? Zablokowane podanie Betata. No i wpisuje się na listę strzelców Krystian Nowakowski. No to mu się należało.
I znowu musimy grać w obronie, ależ gol, ależ bramka Hasidu, 2-2.
No przymierzył niczym Norbert Jaszczak, no ale to jest to, co Dominik mówiliśmy na początku.
Teraz Jaszczak indywidualnie, dobre przyjęcie, Jaszczak, Dębicki i mamy, przepraszam, Nowakowski oczywiście i mamy 3-2, kapitalne przejęcie Norberta Jaszczaka i jest Nowakowski, 3-2, znowu wychodzimy na prowadzenie w tym pojedynku.
Francji.
No i teraz Jaszczak, Norbert Jaszczak indywidualnie, czy będzie gol? Jest! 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 4-2, Norbert Jaszczak, Norbert Jaszczak, King! Mamy dwie bramki przewagi, jesteśmy o krok od złotego medalu Mistrzostw Europy.
No i jest! Jest! Polska mistrzem Europy!